ENEA Operator realizuje autorski, innowacyjny projekt budowy bezobsługowych magazynów liczników. Będą one stanowiły alternatywę dla tradycyjnych magazynów wymagających obsługi pracownika. Bezobsługowy magazyn poprawi efektywność dostaw liczników energii elektrycznej oraz usprawni pracę monterów. W projekcie zastosowano nowoczesne rozwiązania pozwalające na automatyzację wejść i wyjść, monitoring i rejestr osób korzystających z magazynu, radiową identyfikację urządzeń, fotograficzny rejestr liczników oraz przesyłanie informacji do centralnej bazy danych. Rozwiązanie pozwala na dostęp do urządzeń przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Magazyn wyposażony jest w nowatorskie rozwiązania wykorzystujące technologię R F I D, czyli automatycznej identyfikacji produktów wykorzystującej fale radiowe. Wykorzystanie proekologicznych technologii, paneli fotowoltaicznych i magazynu energii wpisuje się w strategię rozwoju grupy Enea. ENEA Operator. Dajemy moc do działania.